Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku Warsztatu Seby. Poprzedni odcinek był nieco ciemnawy, więc trzeba dodać nieco światła. Lecimy! Po emisji ostatniego odcinka miałem kontakty od Was, że w tym pomieszczeniu było nieco ciemnawo, niedoświetlenie, więc postanowiłem zrobić kolejny odcinek, którym Wam pokazuję właśnie, jak update'uję oświetlenie. Ale zanim było update'owane oświetlenie, to zmieniłem nieco wystrój warsztatu tutaj po bokach. A dokładniej rzecz ujmując, tu i tu mój poprzednik, znaczy poprzedni właściciel tego domu, miał w warsztacie po prostu stare meble kuchenne. I tu były dwie szafki, które dla mnie akurat były zbędne, ponieważ ja mam na tyle dużo narzędzi, że w tych szafkach nie za bardzo mogłem je wyeksponować, żeby później mieć do nich szybki dostęp. Więc postanowiłem pozbyć się szafek i zrobić takie dwie tablice, na których sobie wywieszam narzędzia i mam szybki do nich dostęp. A jak to wyglądało? Postarałem się tam parę fotek zrobić w trakcie i załączę to w tym odcinku, a później z pomocą mojej córki pokażę Wam, jak wyglądał proces instalowania oświetlenia tu i tu, które w tej chwili oświetla moją facjatę. Także lecimy. Wstawiłem już początkowo pierwszą tablicę. Tu mamy jeden zestaw pojemników. To jest drugi zestaw pojemników. Tutaj właśnie zamiast jednej z szafek wyeksponowane narzędzia. Tutaj podobnie. No i tutaj jest jeszcze w trakcie organizacji. Ostatni odcinek był kręcony nieco ciemno, więc stwierdziłem, że trzeba by tutaj troszkę uzupełnić oświetlenie. I w tym oto celu zainstalujemy takie oto uchwyty w dwóch miejscach, na które później przyjdzie oświetlenie. Czyli teraz pierwszym etapem musimy przygotować miejscówki, w których będziemy mocowali nasze uchwyty. Proponuję jedną na tej ścianie, a drugą odpowiednią po drugiej stronie. To co, od której zaczynamy?
Ech.
Córka.
Kurde, mi się przesuwa kamera.
Kamera się przesuwa. Dobrze, więc musimy dopasować odpowiednie wiertła, odpowiednie kołki do odpowiedniej ściany. W tym przypadku ta ściana to jest klasyczna ściana murowana, natomiast ta w narożniku pod sufitem to jest ściana typu karton gips, więc ona wymaga nieco innych kołków. A jakich, to już Wam pokażę na przykładzie. O, coś takiego. Jest ostre? No.
Coś takiego się w otwór wkręca i w tym momencie w karton gipsie bardzo dobrze trzymają poszczególne e, śruby. No ale co, zaczniemy od tego trudniejszego, czyli tutaj. I teraz co trzeba zrobić dla osób całkowicie początkujących, żeby dobrze wywiercić cztery dziurki? Pytanie do operatora. Czy operator wie? Kurde? Nie, nie kurde. Musisz napunktować sobie przy przyłożeniu, odrysować cztery dziurki tej wysokości. Obrysowujemy. Po zdemontowaniu widzimy takie oto cztery dziurki, które teraz w tym dokładnie miejscu będziemy wiercić. W komplecie razem z uchwytem były dostarczone cztery śruby z kołkami. Wykorzystamy je, żeby było szybciej. Jedyne co, to trzeba dopasować wielkość wiertła do kołka. Oczywiście w tym przypadku to jest wiertło do betonu. Jak to robimy? Patrzymy na łeb wiertła, przykładamy do kołka i sprawdzamy, czy się pokrywa. Jeżeli jest tej samej wielkości, jesteśmy w domu. Przypomniałem sobie jeszcze o jednej rzeczy. Otóż ja w tej ścianie wiem, że żadnych przewodów nie ma, ale jeżeli nie jesteście pewni, to są takie specjalne urządzenia, że przejeżdżacie koło ściany i informują Was, że w środku znajduje się na przykład jakiś metal albo przewód pod prądem. To jest dosyć istotne, żebyście nie uszkodzili jakiejś instalacji. No, one są w sam raz, więc trzeba będzie sobie pomóc młoteczkiem, ponieważ znajdują się takie dwa wąsy na każdym z tych otworów. Znaczy nie otworów, tylko kołków, co ja gadam. Jak widzicie, dziury są idealnie dopasowane. Przyda nam się taki miękki młotek, żeby niczego nie uszkodzić. Widzicie, kolejny etap za nami. Zostaje nam tylko przykręcenie urządzenia. Nie, trzeba będzie go doładować. Się trochę rozładował ostatnio. Mamy już przykręcone kołki tutaj, drugi tutaj. U góry był pierwotny plan, ale stwierdziłem, że tam są rury i nie chciałem, żeby fekalia wyskoczyły na mnie, więc w bezpiecznym pionowym tutaj drugi zamocowałem. Natomiast teraz czas do rozpakowania. Pokażę Wam na przykładzie jednego, bo są dwa identyczne. Rozpakowujemy.
To jest karton, nic więcej nie ma. Co mamy? Mamy przede wszystkim samą lampę. Jak widzicie, taka szeroka. Tak, tu jest włącznik jeden zero i kabelek do podłączenia. Kabelek oczywiście jest w komplecie. Cyk. Tu mamy zestaw połączeń, tak żeby się podpiąć do naszych uchwytów w ścianach. Mamy pilota, gdzie możemy robić jaśniej, ciemniej oraz tryby zmieniać. No i nawet w tej wersji dodali jeszcze baterię. Jak ktoś ma GoPro, to będzie widział pewne podobieństwa. Czyli innymi słowy, skoro tu będziemy działać, z tej strony jest przygotowane, żeby śrubę wpuścić i nakrę- nakrętką z drugiej strony łapiemy. Tak, to jest jedna rzecz. Jest jeszcze tego typu nakrętka ze śrubą, która będzie służyła do przyblokowania. Tak? W momencie jak będziemy przykręcać, tak, to ta śruba będzie wchodziła do środka i będzie blokowała w tym momencie, żeby się nie obracało. Także jedna lampka jest przygotowana. Możemy ją spróbować podłączyć na krótko. Jak widzicie, wchodzi w to i sobie przekręcamy, tak żeby się sama z siebie nie obracała. Dzięki temu, że jest tutaj możliwość operowania, można to będzie w jakiś tam sposób korygować potem. Na razie zostawiamy tak jak jest. Uwaga! Mamy pierwsze odpalenie, a teraz zobaczmy, co potrafi pilot. Ten oto pilot. Jak widzicie, kolor światła jest domyślnie uruchomiony na około trzy tysiące dwieście, czyli tak zwane ciepłe. To co, zobaczymy, tak? Zmieniamy sekcję. Biała, mieszana, tak? Mieszana jest chyba najjaśniejsza. Co robimy? Góra, dół. Dół. Przyciemniamy. Tak? Niestety chińskich nie znam znaczków, więc nie do końca jestem w stanie. C T plus, C T minus, no i off, on.
I takie przyciemnione. Teraz jeszcze dopełnimy końcówki, a mianowicie oba światła, żeby można było sobie włączać bez wychylania się. Użyjemy gniazdek inteligentnych, które widzicie tutaj na załączonym obrazku. Są to gniazdka używane w technologii Tuya. Możecie sobie pobrać oprogramowanie. Jest bardzo fajne do zdalnego sterowania przy pomocy komputera. Już filmik był na moim kanale na temat tej techniki, technologii. Bardzo fajne gniazdko, niewiele kosztuje, przede wszystkim działa i ma jeszcze e, pobór mocy mierzony. Także serdecznie polecam. Takie dwa gniazdka podłączymy. Jeden do jednej, drugi do drugiej. LEDy, lampy L E D, czy jak tam to się odmienia. No i tyle. Aha, jeszcze taka mała uwaga, dlaczego nie używam tego typu gniazdek. Bo chcę to wszystko ujednolicić, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, tamto się trochę mi wyżyło już, także nie chcę reklamować, ale to wszystko jest o tyle fajne, że jakbym zapomniał, to mogę na przykład z góry wyłączyć albo z innego miasta. Jeżeli ten filmik w jakikolwiek sposób się Wam do czegoś przydaje, jeżeli Wam się podoba to, co robię, zapraszam serdecznie do zostawienia kciuka pod filmikiem. Jeżeli jeszcze nie prenumerujesz, a jesteś ciekawy więc większej ilości materiałów, które będą zamieszczane, bądź są już do tej pory, zapraszam serdecznie także do zostawienia subskrypcji. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące dzisiejszego odcinka, zostaw je w komentarzu, a ja wykorzystując właśnie nową technikę będę się z Wami żegnał. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam, cześć!